Witajcie, bracia i siostry. Z ogromną radością witam Was w tej przestrzeni refleksji i nauki. Dziś zebraliśmy się, aby zgłębić temat, który głęboko dotyka serca wielu z nas. Modlitwa, która przynosi uzdrawianie. Poznaj świętego Carlo Acutisa. Zanim zanurzymy się w treść, zapraszam Was do wygodnego usadowienia się, otwarcia swoich umysłów i serc oraz przygotowania się na podróż, która na pewno będzie oświecająca. Modlitwa jest potężną praktyką, która łączy nas z boskością, z naszymi braćmi i siostrami, a przede wszystkim z nami samymi. Kiedy mówimy o uzdrowieniu, nie odnosimy się tylko do uzdrowień fizycznych, ale także do uzdrowień emocjonalnych i duchowych, które są niezbędne dla naszego wzrostu i dobrostanu. Młody Carlo Acutis jest inspirującym przykładem dla nas wszystkich. Znany jest z głębokiej pobożności i wykorzystania technologii do szerzenia wiary. Jego życie, mimo że krótkie, było żywym świadectwem tego, jak modlitwa może przemieniać życie i przynosić ulgę tym, którzy cierpią. W trakcie tego wideo przyjrzymy się jego historii i lepiej zrozumiemy, jak używał modlitwy w swoim życiu i jak może to inspirować nas w naszej własnej duchowej podróży. Carlo uczy nas, że modlitwa nie jest jedynie rytualną praktyką, ale ciągłym i szczerym dialogiem z Bogiem. Wierzył, że przez modlitwę możemy otworzyć się na boską łaskę i pozwolić jej działać w naszym życiu oraz w życiu ludzi wokół nas. Zachęcam Was do refleksji nad własną praktyką modlitwy. Jak łączycie się z Bogiem? Jakie są Wasze intencje i prośby? A co ważniejsze, jak słuchacie odpowiedzi, które On ma dla Was? Mówiąc o uzdrowieniu, ważne jest, aby pamiętać, że modlitwa jest potężnym narzędziem, ale powinna być również wspierana działaniem i miłością do bliźnich. Carlo Acutis pozostawił nam dziedzictwo służby i współczucia, pokazując, że prawdziwe uzdrowienie często pochodzi z serca, które troszczy się o innych. Wykorzystał swoje talenty, aby stworzyć stronę internetową, na której katalogował cudowne wydarzenia związane z Eucharystią na całym świecie, ukazując swoją wiarę i pragnienie przyprowadzenia ludzi do doświadczenia przemieniającej obecności Chrystusa w Eucharystii. W tym momencie chciałbym Was zachęcić do dzielenia się swoimi doświadczeniami modlitwy w komentarzach. Jak modlitwa wpłynęła na Wasze życie? Czy kiedykolwiek poczuliście Boże uzdrowienie na swojej drodze? Wasze historie są cenne i mogą być inspiracją dla wielu, którzy szukają pocieszenia i nadziei. A jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, zachęcam do tego. W ten sposób będziecie na bieżąco z naszymi treściami, które mają na celu wzbogacenie waszej wiary i wzmocnienie waszej duchowości. Kontynuując, zastanówmy się, jak życie Carlo Acutisa może nauczyć nas wykorzystywać modlitwę jako środek uzdrowienia nie tylko dla nas samych, ale także dla tych, którzy nas otaczają. Wierzył, że każdy z nas ma moc, by zmieniać świat, a zaczyna się to od życia modlitwą i działaniem. Niech ten film będzie dla Was czasem budowania.
Razem zgłębiajmy życie Carlo Acutisa, jego pobożność i to, jak zaprasza nas do pogłębienia naszej relacji z Bogiem poprzez modlitwę. Niech każde słowo, które usłyszymy dzisiaj, zaprowadzi nas bliżej serca Boga, a my, jako wspólnota, będziemy wzrastać w wierze i nadziei. Zatem rozpocznijmy naszą wspólną podróż, a niech światłość Pana prowadzi nas tą ścieżką odkrywania i uzdrowienia. Modlitwa, która przynosi uzdrawianie. Poznaj świętego Carlo Acutis. W liście Jakuba znajdujemy potężne przypomnienie o transformacyjnym wpływie modlitwy w życiu chrześcijan, szczególnie gdy chodzi o uzdrawianie chorych. Fragment Jakuba 5, 14-15 uczy nas, że modlitwa sprawiedliwego ma głęboki i przywracający efekt. To przesłanie jest szczególnie istotne, gdy rozważamy życie młodych świętych, takich jak Carlo Acutis, który, mimo swojego krótkiego istnienia, ukazywał wiarę i modlitwę jako instrumenty uzdrowienia i nadziei. Jakub zachęca nas do refleksji nad praktyką modlitwy w społeczności. Instrukuje, aby wzywać starszych Kościoła do modlitwy nad chorymi, łącząc wiarę społeczności w akcie wstawiennictwa. Ten aspekt wspólnotowy modlitwy jest fundamentalny. Nie modlimy się tylko dla siebie, ale także w intencji innych, uznając, że nasza wiara może splatać się z wiarą naszych braci i sióstr. Uzdrawianie zatem nie jest tylko aktem indywidualnym, ale objawieniem boskiej łaski, która przepływa przez jedność wiernych. Kiedy modlimy się razem, tworzymy świętą przestrzeń, w której obecność Boga może działać, przynosząc przywrócenie i pokój. Święty Carlo Acutis, młody błogosławiony, jest jasnym przykładem tego połączenia modlitwy, wiary i uzdrowienia. Żył w świecie pełnym wyzwań, ale jego życie było naznaczone głęboką duchowością i pobożnością. Carlo rozumiał, że modlitwa nie jest jedynie rytuałem, ale intymną rozmową z Bogiem, która może przemienić życie ludzi wokół. Wykorzystał swoje umiejętności technologiczne do ewangelizacji i dzielenia się swoją wiarą, pokazując, że modlitwa może manifestować się na wiele sposobów, nawet przez innowacje i kreatywność. Świadectwo Carlo przypomina nam, że modlitwa jest aktem zaufania w obietnice Boże. Modląc się, nie tylko prosimy Boga o coś, ale ogłaszamy naszą wiarę w Jego moc i miłość. Modlitwa jest sposobem, w jaki wyrażamy naszą zależność od Niego oraz naszą wiarę w to, że On dba o nasze życie i nasze cierpienia. To zaufanie jest kluczowe, ponieważ, zgodnie z fragmentem Jakuba, modlitwa z wiarą może uzdrowić chorych i przywrócić ich siły. Autentyczność naszej modlitwy mierzy się naszą wiarą. Im mocniejsi jesteśmy w naszym przekonaniu, tym potężniejsza będzie nasza wstawiennicza modlitwa.
Ponadto modlitwa sprawiedliwego jest świadectwem miłości Boga do nas. Kiedy wstawiamy się za kimś, odzwierciedlamy miłość Chrystusa, który nauczył nas kochać bliźniego jak siebie samego. Ta postawa miłości jest niezbędna, ponieważ często uzdrowienie, którego szukamy, nie jest jedynie fizyczne, ale również emocjonalne i duchowe. Modlitwa ma moc dotykania najgłębszych ran duszy, przynosząc pocieszenie i otuchę nawet w najbardziej mrocznych chwilach. Carlo Acutis również uczy nas, jak ważne jest bycie narzędziem pokoju i uzdrowienia w naszych społecznościach. Nie ograniczał się do modlitwy za siebie lub bliskich. Poświęcał swoje umiejętności, aby szerzyć przesłanie Ewangelii, dotykając życia wielu ludzi. W świecie, który często wydaje się beznadziejny i zdesperowany, jesteśmy wezwani, aby iść za jego przykładem i być nosicielami światła i nadziei, używając modlitwy jako naszej głównej broni. Refleksja nad modlitwą przynoszącą uzdrowienie zachęca nas do pielęgnowania życia modlitewnego pełnego żarliwości i stałości. Musimy pamiętać, że modlitwa jest praktyką ciągłą, a nie izolowanym aktem. To dialog, który powinien przepływać w naszych sercach i umysłach, pozwalając obecności Boga przeniknąć każdy aspekt naszego życia. Tak jak Carlo, jesteśmy zaproszeni do życia, które świadczy o naszej wierze, do bycia agentami uzdrowienia i nadziei, nie tylko przez nasze słowa, ale także przez nasze czyny. Modlitwa jest mostem, który łączy nas z Bogiem i z innymi. Modląc się za naszych braci i siostry, stajemy się częścią wielkiego ciała Chrystusa, w którym każdy członek ma do odegrania unikalną rolę. Uzdrawianie, którego szukamy, dotyczy nie tylko nas samych, ale całej wspólnoty. Niech, tak jak święta Carlo Acutis, będziemy narzędziami boskiej łaski, niosąc światło i nadzieję wszystkim, którzy staną na naszej drodze, zawsze ufając w moc przemieniającą modlitwy. Modlitwa jest jednym z fundamentalnych filarów życia chrześcijańskiego, a jej skuteczność znajduje odzwierciedlenie w wielu fragmentach biblijnych, w tym w Psalmie 32, gdzie psalmista wyraża wdzięczność Bogu za uzdrowienie. Ten werset nie tylko podkreśla fizyczne przywrócenie zdrowia, ale także akcentuje duchowe uzdrowienie, które towarzyszy uznaniu boskiej łaski. Kiedy ktoś zostaje uzdrowiony, nie chodzi tylko o przywrócenie stanu fizycznego, ale o pogłębienie relacji, które umacnia się poprzez doświadczenie miłosierdzia i miłości Boga. Święta Carlo Acutis, młody człowiek, który żył swoją wiarą w sposób pełen energii i autentyczności, jest żywym świadectwem, że modlitwa i wdzięczność idą w parze. Wykorzystał swoje umiejętności technologiczne, aby ewangelizować i dzielić się swoją wiarą, pokazując, że duchowość nie musi być czymś odległym, ale może być zintegrowana z naszym codziennym życiem.
Jego oddanie Eucharystii i zdolność dostrzegania obecności Boga w małych rzeczach życia są cennymi lekcjami dla nas wszystkich. Kiedy rozważamy Psalm 32, możemy zrozumieć, że wdzięczność jest naturalną reakcją na działanie Boga w naszym życiu. Psalmista, uznając to, co Bóg uczynił, nie tylko wyraża swoją radość, ale także zaprasza innych do dostrzegania ręki Boga w ich własnych doświadczeniach. Uzdrawianie, którego doświadczył, jest wezwaniem do działania, do chwały i uznania, co powinno rezonować w naszym codziennym życiu. Kiedy dziękujemy Bogu, nie tylko dostrzegamy Jego błogosławieństwa, ale także otwieramy się na przyjęcie jeszcze większej łaski. Modlitwa, w związku z tym, staje się potężnym środkiem uzdrowienia, nie tylko w sensie fizycznym. Często stajemy w obliczu chorób, emocjonalnych wyzwań lub duchowych trudności, które wymagają nie tylko interwencji boskiej, ale także otwartego serca na przemianę. Modlitwa jest kluczem, który odblokowuje tę przemianę, ponieważ zwracając się do Boga, znajdujemy nie tylko pocieszenie, ale także siłę do stawienia czoła przeciwnościom. Doświadczenie uzdrowienia, które opisuje psalmista, przypomina nam, że nasza droga wiary jest powiązana z naszą zdolnością do bycia wdzięcznym, nawet w trudnych czasach. Patrząc na życie święta Carlo Acutisa, dostrzegamy, jak jego życie było naznaczone głęboką więzią z Bogiem poprzez modlitwę i wdzięczność. Nie ograniczał się do proszenia o uzdrowienia czy błogosławieństwa, żył swoją wiarą, aby inspirować innych do tego samego. Jego życie jest przykładem, jak modlitwa nie jest jedynie izolowanym momentem, ale codzienną praktyką, która kształtuje nasz charakter i przybliża nas do Boga. Uczy nas, że wdzięczność powinna być integralną częścią naszego życia modlitewnego. Kiedy dziękujemy, uznajemy, że wszystko, co mamy, jest darem Boga i że zawsze jesteśmy w długach wobec Jego dobroci. Uzdrawianie, zatem, nie jest tylko aktem Boga, ale odpowiedzią z naszej strony. Musimy być otwarci i gotowi, aby dostrzegać to uzdrowienie w naszym życiu, czy jest ono fizyczne, emocjonalne, czy duchowe. Wdzięczność jest uznaniem działania Boga, a wyrażając ją, stajemy się kanałami Jego łaski. Tak jak psalmista, który wychwala Boga za swoje uzdrowienie, jesteśmy wezwani do tego samego, dzieląc się błogosławieństwami, które otrzymaliśmy i inspirując innych do dostrzegania działania Boga w ich życiu. W tym kontekście modlitwa staje się aktem wiary i wdzięczności, przestrzenią, w której możemy spotkać się z Bogiem i uznać Jego interwencję. Życie święta Carlo Acutisa przypomina nam, że niezależnie od okoliczności, zawsze jest powód do dziękowania. Jego historia zachęca nas do życia naszą wiarą z entuzjazmem i do świadectwa cudów, które Bóg czyni w naszym życiu, nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Dlatego niech zainspiruje nas życie święta Carlo Acutisa oraz przesłanie Psalmu 32, pozwalając, aby wdzięczność i modlitwa prowadziły nasze serca. Niech będziemy zawsze wdzięczni za uzdrowienia, które otrzymaliśmy, uznając, że są one wyrazem bezwarunkowej miłości Boga do nas. I niech, tak jak psalmista, chwalimy Pana nie tylko za błogosławieństwa, które otrzymaliśmy, ale także za Jego stałą obecność w naszym życiu. Wiara jest centralnym elementem w życiu chrześcijańskim, a fragment z Mateusza godzina 17:20 przypomina nam o jej potędze. Jezus uczy nas, że jeśli mamy wiarę, nawet tak małą jak ziarnko gorczycy, możemy przenosić góry. Ta potężna metafora zachęca nas do refleksji nad głębokością i siłą wiary w naszym życiu, szczególnie w kontekście uzdrowienia i przemiany. W czasach bólu i cierpienia często czujemy się bezsilni, ale przesłanie Jezusa jest jasne. Wiara potrafi dokonywać rzeczy niemożliwych. Gdy stajemy w obliczu wyzwań zdrowotnych lub kryzysów emocjonalnych, kluczowe jest, by pamiętać, że wiara nie jest mierzona swoją wielkością, ale szczerością i zaufaniem, jakie pokładamy w Bogu. Akt wiary, nawet jeśli wydaje się nieznaczący, może wywołać niezwykłe zmiany. Modlitwa jest najczystsza formą naszej wiary. To przez modlitwę komunikujemy nasze potrzeby, pragnienia i nadzieje do Boga. Ten fragment zachęca nas, byśmy się nie zniechęcali. Modlitwa nie jest jedynie prośbą o pomoc, ale także demonstracją zaufania do boskiej opatrzności. Gdy modlimy się z wiarą, otwieramy drzwi dla działania Boga w naszym życiu i życiu innych. Ta praktyka, często realizowana w społeczności, ma moc jednoczenia wiernych w wspólnym celu, wzmacniając nadzieję i wstawiennictwo. Święty Carlo Acutis jest inspirującym przykładem tego, jak wiara może kształtować życie młodej osoby. Wykorzystał swoje umiejętności i wiedzę, aby gloryfikować Boga, poświęcając się tworzeniu strony internetowej dokumentującej eucharystyczne cuda na całym świecie. Jego życie jest świadectwem, że prawdziwa wiara manifestuje się w konkretnych działaniach, a modlitwa jest potężnym narzędziem, które łączy nas z boskością. Poprzez swoje krótkie, ale wpływowe istnienie, Acutis uczy nas, że dążenie do świętości powinno iść w parze z zaangażowaniem w modlitwę i dzielenie się wiarą. Gdy stajemy w obliczu bólu i choroby, naturalnie szukamy pomocy. Medycyna i profesjonalna opieka są niezbędne, ale nigdy nie powinniśmy nie doceniać mocy modlitwy. Wstawiennictwo sprawiedliwych, jak wspomniano w Jakuba 5, 14-15, to zaproszenie do szukania modlitwy w społeczności, uznając, że zbiorowa wiara może przynieść uzdrowienie i odnowienie. Ta praktyka przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach, a jedność w modlitwie może prowadzić do cudów. Modląc się, powinniśmy mieć na uwadze nie tylko nasze potrzeby, ale także naszych braci i siostry w Chrystusie. Wiara jest darem, który powinien być dzielony.
Gdy wstawiamy się za innymi, tworzymy sprzyjające środowisko, w którym łaska Boża może płynąć i przemieniać życie. Zaufanie w obietnice Boże daje nam pewność, że niezależnie od wyniku, Bóg zawsze jest z nami, działając na naszą korzyść. Wiara, która przenosi góry, opiera się na pewności miłości i miłosierdzia Bożego. Ta wiara zaprasza nas do spojrzenia poza obecne okoliczności i uwierzenia w możliwość nowej rzeczywistości, w której uzdrowienie i odnowienie są nie tylko oczekiwane, ale i doświadczane. W ten sposób jesteśmy wezwani do pielęgnowania życia modlitwy, w którym każda mała prośba jest nasionkiem zasiewanym w urodzajnej glebie Bożej łaski. Dlatego, gdy reflektujemy nad znaczeniem modlitwy i wiary, jesteśmy prowadzeni do głębszego zaangażowania w naszą duchowość. Obyśmy, tak jak święty Carlo Acutis, żyli z sercem wypełnionym wiarą i życiem poświęconym modlitwie. Niech nasze dążenie do uzdrowienia, zarówno fizycznego, jak i duchowego, zawsze towarzyszy niezachwiane zaufanie w moc Boga, aby przemieniać nasze życie. Na zakończenie mamy modlitwę. O Panie Boże, Stwórco nieba i ziemi, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności i nadziei. Dziś, w szczególności, pragnę podnieść głos w dziękczynieniu za życie świętego Carlo Acutisa, którego wiara i oddanie inspirują nas do dążenia do świętości w naszym codziennym życiu. Niech jego przykład miłości i poświęcenia do Ciebie oświetla nasze kroki i prowadzi nas w naszej duchowej podróży. Święty Carlo, młodzieńcze, który w tak młodym wieku zrozumiał wielkość Twojej miłości, pomóż nam dostrzegać piękno w małych rzeczach. W świecie pełnym rozproszeń, niech zwrócimy się ku temu, co istotne, tak jak On. Daj nam łaskę pielęgnowania intensywnego i prawdziwego życia modlitwy, które przybliży nas do Ciebie i nas przemieni. Niech nasze modlitwy będą jak balsam dla ran naszego serca i dla bólu świata. Panie, w tym momencie oddaję Ci wszystkie moje troski, zmartwienia i lęki. Niech światło świętego Carlo przypomina nam, że nawet wśród burz możemy znaleźć pokój w Tobie. Błogosław tych, którzy cierpią, którzy czują się zagubieni lub osamotnieni. Niech Jego wstawiennictwo przyniesie nam ulgę i odnowienie. Niech chorzy zostaną dotknięci mocą Twojej miłości i niech, przez tę modlitwę, wielu doświadczy uzdrowienia, zarówno fizycznego, jak i duchowego. O Boże, który nauczyłeś nas kochać bliźniego, niech podążamy za przykładem świętego Carlo, poświęcając nasz czas i serce służbie innym. Niech nasze czyny będą odzwierciedleniem Twojej bezwarunkowej miłości. Pomóż nam dostrzegać Chrystusa w każdej osobie, którą spotykamy, szczególnie w najbardziej potrzebujących. Niech nasze ręce będą narzędziami pomocy, a nasze serca zawsze otwarte na przyjęcie tych, którzy potrzebują wsparcia.
Święty Carlo, który miałeś szczególną miłość do Eucharystii, naucz nas cenić ten tak cenny sakrament. Niech zbliżamy się do stołu Pana z szacunkiem i radością, uznając rzeczywistą obecność Jezusa w każdej celebracji. Niech Eucharystia będzie naszą siłą i wsparciem, a przez nią odnawiamy nasze zobowiązanie do życia zgodnie z wolą Bożą. Panie, w tym momencie proszę Cię, abyś wlał swojego Ducha Świętego w nas, abyśmy mogli być prowadzeni we wszystkich naszych decyzjach. Niech mądrość Boża oświetla nasze drogi, a tak jak święta Karol, niech będziemy świadkami wiary w codziennym życiu. Niech nasze czyny odzwierciedlają światło Chrystusa, a gdy napotykamy trudności, niech w Tobie znajdziemy odwagę do ich pokonywania. Na każdym kroku niech towarzyszy nam Twoja obecność. Wzmacniaj nas, Panie, w walce z pokusami i rozproszeniami, które oddalają nas od Ciebie. Niech nasze serca pozostaną mocne w nadziei i wierze, ufając, że zawsze jesteś z nami, nawet w najtrudniejszych chwilach. Życie święta Karola przypomina nam, że świętość nie jest odległym celem, lecz wezwaniem do przeżywania pełni miłości w każdej chwili. O Boże miłosierdzia, spraw, abyśmy byli narzędziami pokoju i pojednania w naszych rodzinach, społecznościach i na całym świecie. Pomóż nam budować mosty, a nie mury, promując jedność i miłość między wszystkimi Twoimi dziećmi. Niech nasze dialogi będą zawsze pełne szacunku, a my uczymy się słuchać drugiego człowieka z otwartym i hojnym sercem. Niech światło święta Karola inspiruje nas do bycia prawdziwymi ewangelizatorami, niosącymi przesłanie Twojej miłości wszędzie, gdzie się znajdziemy. Niech nasze świadectwa życia dotykają serc tych, którzy jeszcze Cię nie znają. Dzięki naszym działaniom i słowom niech odzwierciedla się nadzieja, która płynie od Ciebie, i niech wielu zostanie przyciągniętych do tego źródła miłości i dobroci. Panie, w tym momencie składam przed Tobą wszystkie intencje mojego serca. Każda z nich jest święta i cenna w Twoich oczach. Niech wstawiennictwo święta Karola Acutisa pomoże nam zaufać, że nawet gdy nie rozumiemy, dlaczego napotykamy trudności, Twoja ręka zawsze nas prowadzi. Naucz nas oddawać nasze zmartwienia Tobie, ufając, że Twój plan jest zawsze najlepszy dla nas. Panie, przekształć nasze serca i umysły, abyśmy mogli widzieć świat Twoimi oczami. Niech nasze czyny zawsze będą kierowane miłością i współczuciem, podążając za przykładem święta Karola, który intensywnie żył swoją wiarą i dzielił się nią z wszystkimi wokół. Niech nasze pragnienie świętości prowadzi nas do poszukiwania prawdy i sprawiedliwości, odzwierciedlając światło Chrystusa w każdej podejmowanej przez nas decyzji. Panie, w tym momencie chcę Cię chwalić za piękno stworzenia i życie, które nam dałeś. Niech zawsze dostrzegamy Twoją rękę w każdym detalu natury, w wibrujących kolorach kwiatów, w blasku gwiazd i w delikatności wiatru.
Niech to połączenie z otaczającym nas światem przypomina nam o konieczności dbania o wszystko, co nam dałeś, szanując i chroniąc Twoje stworzenie. Pomóż nam być odpowiedzialnymi zarządcami, kierując nasze działania na rzecz ochrony Ziemi i zapewniając, że przyszłe pokolenia również będą mogły doświadczać wspaniałości Twojego dzieła. Święta Karol, z Twoją miłością do technologii i środków komunikacji, nauczył nas wykorzystywać nowoczesne narzędzia do szerzenia przesłania Ewangelii. Niech wykorzystamy nadarzające się okazje, aby dzielić się Twoją prawdą i miłością, używając internetu i mediów społecznościowych w sposób mądry i konstruktywny. Niech nasze posty i interakcje zawsze odzwierciedlają światło Chrystusa, a nawet w wirtualnym świecie niech będziemy świadkami nadziei i wiary, które w nas zamieszkują. W każdej interakcji niech pamiętamy o znaczeniu słów. Niech będą zawsze używane do budowania i zachęcania, a nigdy do ranienia lub umniejszania. Niech przykład święta Karola zainspiruje nas do bycia posłańcami pokoju, promującymi zdrowe i pełne szacunku dialogi. Niech będziemy latarniami światła w ciemności, pomagając tym, którzy czują się zagubieni, odnaleźć drogę powrotną do Ciebie. Panie, pragnę także prosić za wszystkich młodych ludzi na naszym świecie. Niech, tak jak święta Karol, odkryją piękno wiary od najmłodszych lat i znajdą w Tobie cel dla swojego życia. Niech będziemy przewodnikami i przykładami dla nich, pokazując, że prawdziwe szczęście i spełnienie leżą w poznawaniu Ciebie i podążaniu drogą, którą przygotowałeś dla każdego z nas. Niech nasza młodzież będzie inspirowana do dążenia do świętości w swoim codziennym życiu, stawiając czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją. O Boże miłości, pomóż nam budować zdrowe i wspierające relacje, zarówno w naszych rodzinach, jak i przyjaźniach. Niech zawsze będziemy wsparciem dla siebie nawzajem, żyjąc przykazaniem miłości, które nam dałeś. Niech nasze domy będą miejscem przyjęcia i zrozumienia, gdzie dzielimy się naszymi radościami i smutkami, a obecność Twojej miłości będzie odczuwalna w każdym działaniu i słowie. Święta Karol, który miał szczególną miłość do Eucharystii, naucz nas przeżywać każdą celebrację z otwartym sercem i wdzięcznym duchem. Niech zbliżamy się do stołu Pańskiego z szacunkiem, dostrzegając znaczenie tego sakramentu w naszym życiu duchowym. Niech Eucharystia jednoczy nas jako wspólnotę, wzmacniając nasze więzi i popychając nas do służenia sobie nawzajem z hojnością i miłością. W tym momencie, Panie, oddaję Ci wszystkie moje intencje. Każda z nich jest wyrazem mojego pragnienia służenia Ci i szukania Twojej woli. Niech nawet w chwilach niepewności mogę ufać, że Ty masz kontrolę nad wszystkim. Pomóż mi pamiętać, że, tak jak święta Karol, jestem także wezwany do życia autentyczną wiarą, nawet w codziennych, małych sprawach. Niech nasza duchowa podróż będzie naznaczona głębokim pragnieniem poznawania Ciebie coraz bardziej, a my zawsze szukajmy mądrości i rozeznania w naszych decyzjach. Niech Twój Duch Święty prowadzi nas w każdym kroku, oświetlając naszą drogę i pomagając nam przezwyciężać trudności, które napotykamy. O Panie, niech moje życie i życie wszystkich, których kocham, będą świadectwem Twojej miłości. Niech żyjemy z pewnością, że jesteśmy Twoimi dziećmi, powołanymi do odzwierciedlania Twojego światła w tym świecie. Niech nasze czyny i słowa zawsze będą echem Twojej dobroci, a my stajemy się narzędziami przemiany w życiu tych, którzy stają na naszej drodze. Ufamy Tobie, Panie, i oddajemy nasze życie w Twoje ręce. Niech wstawiennictwo święta Carlo Acutisa nas umacnia i inspiruje do życia z odwagą i determinacją, dążąc każdego dnia do świętości, którą nam dajesz. Gdy zakończymy naszą ziemską wędrówkę, niech nasze spotkanie z Tobą będzie w Twoich otwartych ramionach, gotowych przyjąć nas w wieczności. Amen.